<laughs> Naprawdę. Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miałem was gościć oczywiście w kolejnym odcineczku z gry Jurassic World. E, moi mili, dzisiaj e, standardowo znajdujemy się na Isla Sorna, czyli to jest druga część e, Parku Jurajskiego, to jest zaginiony Park Jurajski, e, więc kontynuujemy sobie dalej. W ostatnim odcinku, jeżeli dobrze pamiętacie, mieliśmy tutaj do czynienia z InGenem. E, ogarnialiśmy sobie tutaj kilka, e, kilka rzeczy, były ucieczki przed dinozaurami, znaczy się T-Rexem i tak dalej. Natomiast teraz, o ile dobrze pamiętam, chyba udajemy się do centrum komunikacyjnego. Coś w tym stylu. Także zaraz sobie tutaj wszystko ładnie, mam nadzieję, że ogarniemy. Eee, co to jest, jakiś piecyk? Aha, otwieramy bramę. No dobra, spoko. Dobra, oczywiście to nie jest jeszcze, wiecie, to jeszcze nie jest motyw fabularny. Tutaj zaraz myślę, że sobie coś oga... Aha, tu się już zaczyna, dobra.
I'm Mister D N A, and I make learning fun.
By móc wznieść swój łeb na e, pełną wysokość, czyli ponad dwanaście metrów nad ziemią, brachiozaur potrzebuje olbrzymiego, mocno umięśnionego serca. O, pamiętam ten motyw w filmie. Tu pewnie będziemy się sporo miotać po różnych budynkach i tak dalej. Tak mi się przynajmniej wydaje. <laughs> Naprawdę. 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 Tak, B E A beautiful. Nie mam pytań. No dobrze, jesteśmy w ośrodku, e, także tutaj pewnie będziemy mieli, tak jak wam mówiłem, sporo rzeczy do ogarnięcia, więc ja tu myślę, że będziemy psuli standardowo wszystko jak leci, e, bo w sumie nie za bardzo czaję, co jak ewentualnie tutaj, wiecie, jest zrobione, no bo w filmie to wiadomo, w filmie było inaczej, tutaj też jest inaczej. E, tam widzę, że musimy coś naprawić, ale w pierwszej kolejności sobie wszystko ładnie poniszczymy. Zaraz zobaczymy, ile mniej więcej uda nam się wbić punktów, jeżeli chodzi o ten moment. Tu mamy coś do złożenia, złóżmy to i tu mamy mini zestaw. Dobra, na dzień dobry mini zestaw nam dali, jest spoko. Ale musimy wykminić coś tutaj i mamy mniej więcej, no, jedną monetkę na ten, ten. Nie jest źle. Dobra, e, tu chyba musimy podskoczyć. Tak, tu musimy wyżej podskoczyć na drugą mańkę. Dobra, i tutaj z tego co widzę będziemy musieli użyć wyciągarki samochodu.
Tylko jeszcze zanim, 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 to sobie standardowo tutaj wszystko rozwalimy ładnie, żebyśmy mieli punkty. Szkoda, wiecie co, że nie mam żadnej postaci, która, no cóż, strzela, tak? Byłoby ciutkę, ciutkę prościej, ale dobra, chyba nie będzie źle. Tu możemy coś złożyć, to sobie to od razu złóżmy. Aha, jeden na trzy, dobra, czyli już widzę, że musimy tutaj składać te... O nie! Oh, musiał, po prostu musiał. Dobra, lewy sierpowy, teraz ściśniemy prawy sierpowy. Nie, znowu lewy i z pół obrotu, jak Chuck Norris. Dobra, ogarniamy całą resztę. A, tutaj widzę, że i tak samochód powinniśmy sobie odblokować. Wiecie, zaraz sobie wszystko ładnie zrobimy. W pierwszej kolejności wszystko poniszczmy. Tu widzę, mamy jakieś... Znowu gówno, więc będziemy musieli nurkować. Tu jest jakieś... O nie, o nie, o nie, idźcie w cholerę. Ha, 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 nie złapały mnie. Dobra, widzę, że nam coś wypadło i to jest chyba to jest klucz, czyli to chyba będzie nam potrzebne tak na dobrą sprawę do naprawy samochodu, więc w sumie dobrze, że tutaj to ogarnąłem. Pierw tylko te małe zielone gówna wybijmy. Hmm, zastanawiające jest to, że ona czasem, wiecie, nie może gdzieś wejść. To jest dziwne, nie wiem, czy tam się coś dzieje jakiegoś takiego niedobrego, czy coś w tym stylu, ale dobra. Mamy klucz, więc teraz z tym kluczem chyba jesteśmy w stanie ogarnąć to. Tak, a, to nie jest klucz, to jest hak. Okej, dobra. Dobra, założone i teraz najprawdopodobniej... Aha, to odpalimy. Dobra, myślałem, że będzie podobny motyw jak z Edim, że będziemy musieli, wiecie, ciągnąć autem i tam, wiecie, różne dziwne rzeczy ogarniać, ale widzę, że niekoniecznie. Dobra, auto jest, że tak powiem, ciutkę zniszczone, ale dobra, idziemy dalej. Idziemy do garażu. A, tu jest nam potrzebny Ian. O, dobra, udało nam się. A, bo tu kilka razy musimy, dobra, czekajcie. Dobra. Odpaliliśmy zasilanie, więc jest spoko. I tutaj chyba coś z tym mało. Aha, dobra. Tak ciutkę średnio. No, come on. Aha, czyli my możemy przejść tutaj sobie dołem. Ua, to mi się... To czekajcie, weźmiemy sobie... Ale nie, dobra, widzę, że nie ma tutaj velociraptorów, także nie musimy się chyba za bardzo tutaj o cokolwiek martwić. Tutaj widzę, mamy kolejny znak, więc sobie go oczywiście naprawimy, to już będziemy mieli dwa z trzech. To jeszcze jeden nam brakuje do tego, żeby to ładnie ogarnąć. Dobra, tutaj mamy jakiś generator, jakieś cyferki, numerki, inne pierdoły. Dobra, tu jest nam potrzebna, widzę, młoda, bo będzie musiała to zniszczyć.
Okej, dobra. I teraz tak. Aha, tu jest nam chyba potrzebny Ian, dobrze mi się wydaje. O, świetnie! Musiałeś tu podskoczyć, paruwo. <laughs> Tego w ogóle za nos łapie, nie? Tak trochę jak rekiny. A, dobra, wiecie co, bo... Tu... Dobra, już teraz ogarniam. To jest bak paliwa, coś, znaczy nie bak paliwa, tylko ten do, do tankowania. Tu jest prąd. Aha, czyli my musimy tutaj odpalić prąd w tym, w tym pomieszczeniu, żeby działała nam cała reszta. Będziemy mogli zatankować sobie wtedy auto. No nie, te gówna zielone, małe, wstrętne. Idźcie w cholerę wszystkie. Sio, już was tu nie ma. Dobra, jest generator, tylko pytanie, jak mamy go odpalić. Tutaj jest coś do złożenia. Czy to będzie... A nie, dobra, myślałem, że to będzie znak. Aha, dobra, czyli naprawiamy po prostu generator. I teraz musimy to pewnie ogarnąć Ianem. I pewnie będzie podobna sytuacja, czyli po prostu po środku. Dobra, odpalone. I teraz teoretycznie powinno nam się chyba udać zatankować to auto, które tutaj stoi przed. Tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż w filmie to wiecie, trochę inaczej było, ale... No dobra. Zaraz zobaczymy, jak oni tutaj to wykminią. Ten w ogóle jak się cieszy, jakie dzikie, dzikie dance jakieś. Mm, dobra, i rozumiem, że musimy... Aha, dobra, czyli bierzemy pistolet. Tak, będziemy tankować na pewno auto. Dobra. O, nie. Dobra, myślałem, że za krótko. Będzie nabijało hajsy? Nie nabija hajsów, kurde. Coś zepsute. Mogłoby u nas takie być popsute, nie? Tam widzę znak. Eee, czy ja jestem w stanie przez to auto... Nie jestem w stanie przez to auto przeskoczyć. Dobra, kto... Aha, w ten sposób wsiadamy, dobra. Ale tu chyba raczej nie przejedziemy sobie zbytnio. Czego drzesz ryja, opętany? <laughs> Wrzucił go gdzieś tam, nie? No dobra, ale mamy trzeci, trzeci znak, więc możemy sobie go tutaj ładnie naprawić i dostaniemy najprawdopodobniej zestaw. Oczywiście, jeden, dwa, dwa z dziesięciu już, nice. Dobra, tu mogę wejść, mogę wejść, ale poczekajcie, pierw sobie jeszcze zniszczymy tutaj te kłody. Palety właściwie, nie kłody. Dobra, wejście mamy, ale ja tu jeszcze nie chcę wejść, chcę zobaczyć, co jest tutaj. O proszę, trzeci mini zestaw, fajnie. Mi się to podoba jak najbardziej, nie narzekam.
A, i teraz jesteśmy w tym garażu, dobra. Tu jest nam potrzebny chyba nick, tylko że jego niestety nie mamy. A nie, nie, przepraszam, nie jest potrzebny, tu mamy klucz. Tu musimy cyknąć fotkę, ciekawe jaką tym razem. Pewnie znowu jakąś... <laughs> Okej, dobra, skoro ożył, czemu nie? Dobra, masz, przepraszam, że cię uderzyłem, ale musiałem. Punkciory potrzebne. Tu widzę, mamy zapis z gry, ale nie będziemy myśleć. Zresztą nie wiem w ogóle, po co są rozstawione te zapisy, wiecie, tak w tych, tych, nie wiem moim zdaniem, bo tego, tego i tak się tak na dobrą sprawę nie używa, więc totalnie nie wiem, po cholerę. Eee, dobra, tu jeszcze mamy jakieś monetki. Mamy mniej więcej połowę, także nie jest źle. No i otwierajmy kluczykiem. Dobra, młoda, chodź, będziesz darła ryja. Ach, dobra, tutaj co... Aha, dobra, tutaj widzę, składamy ściankę, po której będziemy mogli się ogarniać. Eee, czyli od tej strony hop, okej, dobra, jesteśmy na górze. Tutaj chyba widzę, w ogóle nam się próbuje przedostać przez okno. Eee, co mamy tutaj? Aha, dobra, tutaj nam się zrobi pomost, okej. Dobra, teraz chyba się zmienimy na młodą i tutaj chyba damy radę to złączyć jakby, tak? A nie, nie damy rady tego złączyć. Dobra, czyli tutaj młodą musimy coś wykminić, tak? O, fuck! Skąd to się tu bierze? Jak to tak w ogóle wysoko może wchodzić, nie? Dobra, leżysz, proszę bardzo. I znowu z pół obrotu. Spierdzielaj. Tu jest nam potrzebny na górze Ian, już widzę, bo nie mamy światła. Aha, dobra, czyli możemy zrobić dla niego chyba przejście. Drabinkę. <clears throat> Albo i jeszcze nie. Zaraz zobaczymy, co tutaj można wykminić. Aha, czyli tu będziemy podskakiwać, dobra, wyżej, spoko. Oho, jest znowu. Mm. Dobra, cykamy potencję. Dobra, i tutaj możemy sobie ładnie, widzę, przejść na boku. Ja myślę, że będę po prostu skakać, bo jest zdecydowanie prościej. Tutaj też nam pewnie zaraz wyskoczy jakiś. O, patrzcie, już się trzęsie, nie? Już się trzęsie. Zaraz jak stworzymy coś z tego, co tutaj mamy, to na pewno nam coś się pojawi. Jestem prawie na sto procent tego pewny. Albo i nie. Czy ja mogę się przełączyć na Iana? Nie, nie mamy do niego dostępu. Czyli za dużo tu tutaj nic nie zrobię, tak na dobrą sprawę. Hop. Tutaj nam wyskoczy chyba. Coś tak czuję. Ej, czemu ja tu nie mogę?
Dobra, skoczyli. No i tak myślałem, że tu będzie, kurde, paruwa jedna. Dawaj. Ej, czemu już nie le- lewy, prawy, tylko już tak po prostu po nosie? O, dobra, teraz poszedł lewy. Dobra, idź w cholerę. Okej. Tu wydaje mi się... Tak, tu jest nam potrzebny Ian, żebyśmy mogli, żebyśmy mogli tam wejść, ale on niestety nas ochrania, więc tak średnio bardzo. Hop, na drugą stronę. Tu myślę, żebym, wiecie co... A, nie, mo- nie dam rady. Fuck, to niedobrze. Wiecie co? E, chciałem zejść tam... Dobra, cykaj fotkę. O, proszę, nawet jak ładnie stanęliśmy, praktycznie od razu na punkcie. The fuck, skąd ona się tu pojawiła? Nie wiem, to było dziwne bardzo. Ale dobra, musimy tutaj dostarczyć młodą i chyba tu trzeba coś, co tu... Aha, dobra, tutaj odpalimy chyba prąd. Mamy jakiś przyci- mamy jakiegoś przyciska. Dobra, ale i tak jest nam potrzebna młoda, tylko którędy ona tutaj może... A, tędy nie... Czekajcie, spróbujemy tam przejść na górę, bo i tak i tak musimy tam wejść. Jest to tak trochę... Tu coś możemy złożyć. Aha, czyli tu będzie chyba naprawienie rury. Dobra, i tu mogę potem wejść? Mogę, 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 dobra. Dobra, mamy punkciory. Tutaj nam już raczej nic nie wyskoczy, bo już się skończyło dinozaurowanie. Tutaj ciśniemy na górę. Hop. Tu mnie jeszcze, wiecie co, bardzo korci ta ziemia pod nami. Nie wiem, czy możemy... Ja chyba nie mogę niestety tam, wiecie co, doskoczyć w żaden, kurczę, możliwy sposób. I to jest troszeczkę... Albo i będziemy mogli, poczekajcie, bo teraz tak, niszczymy tą szafę. Tutaj młodą na pewno możemy zejść. Nie, nie możemy? Ej, jak to tak można w ogóle? Przecież powinniśmy móc zejść nią, przecież ona jest mała. No dobra, coś... Aha, odpaliliśmy tą, tą, ale ja bym bardzo chciał... Młoda. A, dobra, bo ona jest za duża, żeby tam zejść, a tam na dole, jak widzicie, mamy mini zestaw. Tak, czyli tutaj możemy dojść po mini zestaw. No to trochę kicha. Kurczę, myślałem, że da radę wejść. No dobra, dawaj, wskakuj. Będzie jakaś walka chyba. Chyba. A, no tak. No tak. Ninja. <laughs> Nie przechodzisz dalej, sorry. <laughs> Ja jebę. Nie, no naprawdę nie mogę, nie mogę. Kurczę, humor Lego jest po prostu przeepicki, naprawdę.
O, dobra, woła nas Nick, czyli będziemy musieli do niego najprawdopodobniej dotrzeć. Tam w ogóle było napisane, że mm, jakby... Czekajcie, jakby to wam przetłumaczyć, że mm, cenimy twoje bezpieczeństwo ponad wszystko, coś takiego. No ta, na pewno, nie? Dobra, tutaj mamy jakąś linkę i tutaj widzę, że więcej jako tako nic nie mamy, więc musimy chyba zjechać na dół. Mam nadzieję, że to wszyscy będą tutaj zjeżdżać. O, proszę. Dobra, mamy, widzę, zapis, ale w to się chyba nie będę bawić totalnie w te zapisy. O, tam już widzę Velociraptor na dole. Coś tu mamy jeden na trzy, nie, nic nie mamy, ale zaraz wbijemy wbrew wszystkiemu. Znowu wydaje mi się, że te, te odcinki z tego Lego będą krótkie, kurczę. Chyba że już mam, wiecie, takiego skilla, że wiecie, o co chodzi, nie? Idzie nam sto razy lepiej. A w ogóle widzę, że z tego też mogliśmy pozyskiwać punkty. Ja oczywiście to olałem. E, tutaj widzę, że tego chyba nie naprawimy. O, proszę, tu mini zestaw był ukryty. Zaraz sobie naprawimy, tylko zbierzemy sobie jeszcze te punkciory. Tego nie, nie jestem w stanie naprawić. To byśmy mogli ewentualnie chyba naprawić Edim. E, I za to chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, że dostalibyśmy, wiecie co, e, e, bardzo możliwe, że jakiś mini, znaczy byłby to któryś z rzędu do mini zestawu. Natomiast mamy cztery mini zestawy w tym, w tej grze, więc to powiem wam szczerze, że jest całkiem sporo. Dobra, tutaj widzę, że coś majstrujemy, ale standardowo jeszcze sobie zniszczymy latarnię. Dobra, i tu chyba zrobimy jakiś most. Nie, nie most. Tu zrobimy latarnię, po której będziemy najprawdopodobniej przeskakiwać na drugą stronę. Tak, oczywiście. Dobra, leci InGen. No właściwie to już jest powoli koniec, bo... Nie, to nie będzie koniec. Będzie koniec Isla Sorna, ale nie będzie koniec filmu jeszcze. Bo jeszcze w filmie był tam, e, troszkę więcej było w filmie, z tego co pamiętam jeszcze. O, zobaczcie, mamy kolejne do naprawienia. Także niestety. I zaraz powinniśmy wbić wbrew wszystkiemu. Jeszcze sobie zerkniemy tutaj na tą drugą stronę, bo tu jeszcze coś... O, proszę, mamy niebieską monetę, hello. I powinniśmy wbić wbrew wszystkiemu. No nie wpadło mi wbrew wszystkiemu? Oh, the fuck. Zostaw mnie, proszę, zostaw mi dinozaur. Sio, idź w cholerę. Teraz wbijemy wbrew wszystkiemu. Albo i nie? Nie wbiliśmy, no kurde. Teraz wpadnie. Ty, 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 ty. Dobra, nice, mamy zaliczone, więc jest spoko. Eee, a, dobra, teraz było wyciąganie kładek. Co biedactwo? Zlatujemy na dół?
Dokładnie. Dobra, tu widzę jakąś pralkę w ogóle. Dobra, i tutaj chyba już będzie koniec, tak mi się przynajmniej wydaje, bo tutaj wystarczy, że złapiemy hak. A nie, czekajcie, bo ten hak jest wyżej. Eee, to tutaj musimy chyba coś więcej zrobić. O, czekajcie, mamy ten, o właśnie, czyli tutaj to używamy i teraz możemy tobą kręcić? Możemy, dobra. I tu chyba będziemy tak, obniżamy i będziemy mogli przeskoczyć na drugą stronę. I tam z tego co widzę punktów jako takich nie ma. Dobra, i zjeżdżamy i... A, tu jeszcze są jakieś punkty, okej. Czyli wystarczy, że dojdziemy sobie po prostu już do helikopterka i powinno być wszystko pięknie, ładnie, cacy. No, jeszcze standardowo punkty zbierzemy, a czemu nie? O, tutaj w ogóle mamy przejście, ale chyba nie mamy dostępnego nika. Nie, nie mamy go dostępnego. Szkoda w sumie, bo moglibyśmy to rozwalić, skoro on już tutaj jest i wiecie, byśmy wszystko ładnie mieli. E, tutaj niestety też nie, tego nie wysadzimy, bo nie mamy. Mogę co najwyżej chyba ten nadajnik tylko zniszczyć, ale no to jakieś tam pomniejsze punkty z tego wypadają. No i dobra. Powinno być koniec misji.
There must be more survivors! There's another chopper coming!
<laughs> I to w piłkę grali w ogóle, nie? Ja mam ten, tak, dokładnie. I teraz mi się, teraz mi się właśnie przypomniało, że to jeszcze nie jest koniec Jurassic Zaginionego Parku. Ale koniec odcinka. A co z pozostałymi? E, to achievement tutaj osiągnięcie żeśmy sobie odblokowali. I moi drodzy, naprawdę, nie wiem dlaczego, ale te kurcze, ten Jurassic jest bardzo, bardzo krótki. Wydaje mi się chyba, że w pierwszej części jakoś dłużej nam to zajmowało, bo te, te, te odcinki były po pół godziny, coś koło tego, a tutaj nawet dwudziestu, no nawet dwudziestu minut nie ma na nagraniu. Ale nie jest źle. Nie jest źle, bo idzie to fajnie, przyjemnie i myślę, że jest spoko. Dobra, moi drodzy, to co? My widzimy się w kolejnym odcinku z Jurassic Parka już jutro. A ja wam na dzisiaj dziękuję. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić lajka w górę, zasubskrybujcie mój kanał i wpadajcie też na wszystkie social media. Linki macie standardowo oczywiście w opisie do filmu. No i co? Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, cześć, pa pa.